Ta, to dla ciebie, Natalia, kocham cię bardzo. Tylko tak mogę udowodnić, że mi na, naprawdę na tobie zależy. Przez te parę wersów. Tylko ty, kochanie, pamiętaj o tym zawsze. Bumol P G P, to dla ciebie, dla tej jedynej. Dobra. Ej. Kocham cię bardzo, no i nigdy nie zostawię, bo to dzięki tobie stępam po ziemi jak anioł. To dzięki tobie lecę znowu na tych bitach. To ty dałaś mi wiarę, no i sens do życia, że jak byłem w trudnych chwilach, to mnie nie zostawiłaś, że jak byłem w trudnych chwilach, to zawsze mnie wspierałaś. Tamta miłość to już kurwa stare dzieje. W końcu zrozumiałem, że bardzo kocham ciebie, ciebie. Że bardzo kocham ciebie. Zrozumiałem to naprawdę. Ej. Dziękuję, kochanie, że dałaś mi tą szansę, a ja obiecuję, że już nigdy jej nie stracę. Dziękuję, kochanie, że dałaś mi tą szansę, a ja obiecuję, że już nigdy jej nie stracę. Cieszę się bardzo, że jesteśmy teraz razem. Kocham cię mocno, no i nigdy nie zostawię. Zakreślam te wersy tylko wyłącznie dla ciebie. Pamiętaj o tym, że bardzo kocham ciebie, ciebie. To wszystko, co chciałem powiedzieć. Kocham cię, robaczku. Już na zawsze tylko ty i nikt więcej. Elo, Bumol P G P. Ta, to dla ciebie, Natalia, kocham cię bardzo. Tylko tak mogę udowodnić, że mi na, naprawdę na tobie zależy. Przez te parę wersów.